Czasami sekret bujnego ogrodu tkwi w tym, co wydaje się bezwartościowe. Amisze przez pokolenia pielęgnowali te sztuczki, przekształcając każdą drobiazgową odpadkę w życie dla ziemi i roślin. A dziś wejdziesz w świat 15 darmowych sztuczek ogrodniczych, gdzie każda porada jest na tyle potężna, że wykrzykniesz: szkoda, że nie wiedziałem o tym wcześniej. Czytaj dalej do końca, ponieważ sztuczka numer 6 zaskoczy cię tak bardzo, że będziesz chciał ją natychmiast wypróbować w swoim ogrodzie. Zardzewiałe gwoździe. W świecie Amiszów żadne zasoby nie są marnowane, nawet zardzewiały gwóźdź. Wrzuć kilka gwoździ do beczki, która zbiera deszczówkę, i zostaw je tam. Gdy woda się napełnia, metal zaczyna się powoli rozpuszczać, uwalniając do wody mikroskładniki żelaza. Jest to doskonały naturalny nawóz dla roślin takich jak szpinak, buraki czy pomidory, gatunków, które szczególnie cenią żelazo. Za każdym razem, gdy podlewasz z beczki, dostarczasz glebie odżywczą i ekonomiczną dawkę, bez potrzeby stosowania nawozów chemicznych. Gdy gwoździe prawie się rozłożą, po prostu je wymieniają, a ten cykl odżywiania trwa nadal. 2. Końskie włosie Amisze mają zwyczaj wykorzystywać nawet materiały, które wielu ludzi by wyrzuciło. Po szczotkowaniu koni zbierają długie, miękkie i wytrzymałe włosy, a następnie delikatnie je splatają, tworząc wiązania. Tego typu sznurek jest elastyczny i wystarczająco mocny, by utrzymać pionowo łodygi pomidorów, a jednocześnie miękki, by nie uszkodzić ani nie zadrapać młodych pędów. Roślina może nadal delikatnie kołysać się na wietrze, nie będąc przeciętą, jak to miałoby miejsce w przypadku sznurków plastikowych lub drutu. Po zakończeniu sezonu końskie włosie naturalnie się rozkłada, oddając składniki odżywcze glebie i nie pozostawiając żadnych resztek. Trzecie. Zużyte worki na paszę. Zużyte worki na paszę nigdy nie są wyrzucane. Amisze zamieniają je w donice do uprawy ziemniaków. Kładą kilka warstw żyznej ziemi na dnie worka, umieszczają sadzeniaki, a następnie dodają więcej ziemi w miarę wzrostu rośliny. Ta technika sprzyja wytwarzaniu przez łodygę wielu bulw wzdłuż zakopanej części, co skutkuje wysokim plonem bez potrzeby dużych grządek. Gdy liście żółkną, sygnalizując, że nadszedł czas zbiorów, po prostu przewracają worek, aby ziemniaki wypadły czyste, gotowe do kuchni. 4. Pachnące mydło i skarpetki. W wielu ogrodach Amiszów można znaleźć stare skarpetki wiszące na ogrodzeniu z połówką pachnącego mydła, na przykład Irish Spring w środku. Silny zapach mydła dezorientuje węch jeleni i królików, sprawiając, że czują się zagubione i trzymają się z dala od młodych grządek warzywnych. Metoda jest bardzo prosta. Przekrój kostkę mydła na pół, włóż ją do skarpetki lub starej nylonowej pończochy, zawiąż mocno i powieś w ogrodzie.
Po kilku tygodniach lub po silnym deszczu po prostu wymień ją, aby utrzymać skuteczność. Bez toksycznych chemikaliów, bez śmiertelnych pułapek, tylko niewidzialna, ale potężna bariera. Miecia. Zgniłe drewno pod grządkami. Dla Amiszów zdrowie gleby jest podstawą każdego zbioru. Jednym z ich sekretów jest zakopywanie zgniłego drewna, starych gałęzi lub pni, które już zaczęły się rozkładać pod nowo posadzonymi grządkami. Ta technika, znana jako lekka forma Hugelkultur, pomaga drewnu zatrzymywać wodę jak gąbka, jednocześnie powoli rozkładając się i uwalniając składniki odżywcze przez wiele lat. Górna warstwa gleby pozostaje wilgotna, napowietrzona, a korzenie roślin mają stabilne źródło pożywienia bez potrzeby ciągłego nawożenia. Tak właśnie odtwarzają idealne warunki naturalnej gleby leśnej bezpośrednio w swoim ogrodzie. Toś maślanka. Nawet płyn pozostały po ubijaniu masła, coś co wielu by wyrzuciło, jest wykorzystywane przez Amiszów. Ta maślanka, lekko kwaśna i bogata w enzymy, jest rozcieńczana wodą w proporcji 1:2 i spryskiwana bezpośrednio na liście ogórków, dyni lub cukinii, gdy cierpią na mączniaka prawdziwego. Enzymy i korzystne bakterie rozbijają strukturę grzyba patogennego, spowalniając i zapobiegając jego rozprzestrzenianiu się. Zazwyczaj spryskują ją rano, aby liście miały czas wyschnąć przed zmierzchem, zmniejszając ryzyko wilgoci i pleśni. Jest to naturalne i bezpieczne rozwiązanie dla rośliny, gleby i zapylaczy. 7. Sadza. Nie tylko popiół z kuchni jest użyteczny. Cienka warstwa czarnej sadzy, uzyskanej podczas czyszczenia kominów lub pieców, jest również cennym minerałem dla Amiszów. Delikatnie rozsypują cienką warstwę wokół podstawy warzyw odpornych na zimno, takich jak kapusta, jarmuż czy rzodkiewki, późną jesienią lub wczesną wiosną. Sadza zawiera dużo potasu i mikroelementów, pomagając roślinom rosnąć energicznie w zimnych klimatach, a jej drobna, sucha tekstura odstrasza ślimaki i nagie ślimaki. Jedyny warunek: sadza musi pochodzić z naturalnego drewna, bez farby i chemicznych zabiegów. W ten sposób ogień nie tylko ogrzewa dom, ale także odżywia ogród. 8. Skorupki orzecha. Po zakończeniu sezonu zbiorów orzechów Amisze nie wyrzucają twardych skorupek. Suszą je, rozdrabniają na małe kawałki i używają ich do otaczania marchwi, buraków i rzepy podczas przechowywania w piwnicach lub drewnianych beczkach. Skorupki orzecha skutecznie wchłaniają wilgoć, wspomagają cyrkulację powietrza i zapobiegają stykaniu się bulw ze sobą, co łatwo powoduje pleśń i gnicie. Ponadto ich lekki zapach i ostra powierzchnia odstraszają myszy i owady.
Po zimie te skorupki mogą być ponownie wykorzystane lub skompostowane, kontynuując swój użyteczny cykl życia. 9. Ludzkie włosy. Nie tylko końskie włosie, nawet ludzkie włosy, które codziennie wypadają ze szczotki, są wykorzystywane. Amisze zbierają je, rozsypują w małych skupiskach wzdłuż grządek lub wkładają do małych siatkowych woreczków, które wieszają w ogrodzie. Charakterystyczny ludzki zapach sprawia, że jelenie, króliki i niektóre gryzonie wierzą, że w okolicy jest obecność człowieka, utrzymując je z dala. Rozkładając się, włosy dostarczają również niewielką ilość azotu do gleby, chroniąc plony i odżywiając rośliny bez wydawania ani grosza. 10. Potłuczone doniczki gliniane. Potłuczone lub popękane kawałki glinianych doniczek są zazwyczaj wyrzucane, ale w ogrodach Amiszów otrzymują nową misję. Wkładają kawałek doniczki w ziemię, zostawiając małą szczelinę jako wejście i umieszczają ją w pobliżu grządek warzywnych najbardziej podatnych na ślimaki i nagie ślimaki, takich jak sałata czy truskawki. Wewnątrz doniczki ciemność i wilgoć są idealnym rajem dla tych niechcianych gości. Następnego ranka ogrodnik musi tylko podnieść doniczkę, zebrać mieszkańców i zarządzać nimi. Bez chemikaliów, bez toksyczności i wykorzystując coś, co wydawało się bezużyteczne. 11. Pióra. Po każdym uboju kurczaków lub kaczek Amisze zachowują miękkie pióra, zwłaszcza puchowe. Te pióra są bogate w azot i keratynę, a zakopane na dnie dołka do sadzenia powoli się rozkładają, uwalniając składniki odżywcze przez wiele miesięcy. Pomagają odżywiać korzenie i stymulować energiczny rozwój liści, będąc szczególnie skuteczne dla pomidorów, dyni czy papryki. Ponadto lekka i porowata tekstura piór poprawia również napowietrzenie gleby. Sposób na wykorzystanie produktu ubocznego, który odżywia rośliny i redukuje odpady. 12. Chwasty in situ. Amisze nie zawsze wyrywają chwasty w całości i zabierają je. Zamiast tego używają noża lub sierpa, aby je ściąć blisko podstawy, gdy są jeszcze młode i nie zakwitły, ani nie wyprodukowały nasion, pozostawiając je następnie na powierzchni gleby. Rozkładając się, ta warstwa trawy staje się mulczem, który zatrzymuje wilgoć, ogranicza wzrost nowych chwastów i zwraca składniki odżywcze, które dzika roślinność wydobyła z głębi gleby. Ta metoda oszczędza czas i wysiłek, a wroga ogrodnika zamienia w cichego sojusznika, który odżywia ziemię. 13. Kości zwierzęce. Po każdym sezonie uboju bydła Amisze nie marnują kości. Myją je, suszą, czasem kruszą, a następnie zakopują na głębokość około 30-45 cm wokół strefy korzeniowej drzew owocowych. Bogate w wapń, fosfor i minerały, kości rozkładają się bardzo powoli, odżywiając roślinę nieprzerwanie przez wiele lat. Dzięki temu korzenie są silniejsze, kwiaty obfitsze, a owoce słodsze i intensywniejsze.
To ich sposób na stworzenie długoterminowego źródła nawozu bez wydawania ani grosza, jednocześnie utrzymując tradycję maksymalnego wykorzystania każdej części zwierzęcia. 14. Płyn z ogórków kiszonych. W kuchni Amishów płyn z ogórków kiszonych nigdy nie jest wylewany do kanalizacji. Zanoszą go do ogrodu i wylewają bezpośrednio na ścieżkę mrówek lub wokół krawędzi grządek. Silny zapach octu, soli i przypraw zakłóca sygnały feromonowe, powodując dezorientację całej kolonii i opuszczenie obszaru. Ta metoda jest szczególnie przydatna na brzegach grządek warzywnych lub doniczek, gdzie mrówki często się gromadzą. Unikają jednak wylewania go bezpośrednio na rośliny, aby ich nie uszkodzić z powodu wysokiej zawartości soli. 15. Woda po namoczeniu łupin cebuli. Suszone łupiny cebuli, które wydają się być odpadem kuchennym, są dla Amiszów skarbnicą składników odżywczych. Wrzucają garść łupin do naczynia, zalewają gorącą wodą i pozostawiają do namoczenia na 24-48 godzin, tworząc herbatę bogatą w potas, siarkę i przeciwutleniacze. Roztwór ten jest podlewany u podstawy kapusty, kalafiorów i jarmużu raz w tygodniu, co pomaga liściom być bardziej zielonymi i grubszymi, korzeniom silniejszymi oraz zwiększa odporność na szkodniki i choroby. Delikatny zapach cebuli również odstrasza niektóre owady, chroniąc plony w naturalny i zrównoważony sposób. 16 organicznych sztuczek ogrodniczych Amiszów to nie tylko techniki uzyskania obfitych plonów, ale także świadectwo ich filozofii życia. Nic nie jest bezużyteczne, a wszystko może stać się częścią cyklu odżywiania. Od zardzewiałego gwoździa, pojedynczego włosa, po wysuszoną łupinę cebuli. Wszystkie one kryją w sobie historię, użyteczność, której zignorowanie sprawi, że stracimy cenną część wiedzy. Jeśli chcesz, aby twój ogród był zdrowy, zielony i bujny, a jednocześnie bliski naturze, wypróbuj niektóre z tych małych sztuczek. I nie zapominaj, że wiele innych pradawnych sekretów czeka na ciebie w Old Secrets, gdzie każda historia zasiewa nowe ziarno w sercu słuchacza.